Wtorek 6 lipca 2021 roku. Po prawie rocznej przerwie wyruszam w kolejną moją podróż. Tym razem udaję się na Podkarpacie i w Bieszczady.
Daj ksywkę.
Przemyśl to jedno z najstarszych i najpiękniejszych miast Polski. Położony jest nad Sanem u styku historycznych granic Polski, Rusi i Węgier, na siedmiu wzgórzach, tak jak Rzym. Zwiedzanie miasta rozpoczynamy od budynku dworca kolejowego. Jest on jednym z najpiękniejszych w Polsce. Zbudowano go w latach 1859-1860 i przebudowano jeszcze w końcu XIX wieku. Dworzec ten jest prawdziwym dziełem sztuki. Powstał w związku z budową kolei galicyjskiej imienia Karola Ludwika, która połączyła Kraków z Lwowem. Po przekształceniu się państwa Habsburgów w monarchię austro-węgierską, Przemyśl uzyskał również bezpośrednie połączenie kolejowe z Budapesztem. Turystów zachwyca hol główny z kasami biletowymi, poczekalnia oraz sala, w której mieści się restauracja dworcowa Perła Przemyśla. Kilkaset metrów przed dworcem znajduje się most kolejowy na Sanie, zbudowany również w XIX wieku, w czasie I wojny światowej wysadzony, a później odbudowany. W początkach okupacji stanowił linię graniczną. Prawobrzeżna część należała do Związku Radzieckiego, a lewobrzeżna do III Rzeszy. W Przemyślu zachwyca szereg secesyjnych kamienic, w których mają swoją siedzibę instytucje publiczne, niektóre z nich od XIX wieku. Ciekawym zabytkiem jest kościół reformatów z XVII wieku, niegdyś otoczony murem obronnym. Nazywany jest tak zwanym kościołem na bramie, dlatego że w okolicy znajdowała się niegdyś brama lwowska. Po rozebraniu murów miejskich i zasypaniu fosy poziom gruntu podniósł się na tyle, że kościół jest dzisiaj zapadnięty poniżej poziomu ulicy. Przechodzimy przez San i docieramy do pomnika Orląt Przemyskich. Upamiętnia on bohaterską walkę młodzieży miasta z Ukraińcami w latach 1918-1919. Postać młodzieńca w centralnej części pomnika zwrócona jest na wschód.
Wracamy z powrotem na prawą część Sanu i docieramy do Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej. Podczas mojego pobytu zachwycała wystawa Dwie religie, trzy wyznania. Dwie religie, czyli chrześcijaństwo i judaizm, trzy wyznania, czyli katolicyzm, prawosławie i wyznanie mojżeszowe. W Muzeum Narodowym można było zobaczyć również wystawy tematyczne o uzdrowiskach dawnych polskich kresów, o twierdzy Przemyśl i walkach niepodległościowych w mieście, a także niecodzienny zabytek, gemmę bizantyjską, unikalny amulet wczesnego średniowiecza, których okazów jest tylko 5 tego typu na świecie. Zachwyt budzi staromiejska część Przemyśla. Możemy tam się posilić daniami kuchni kresowej i wschodniej. Nie możemy ominąć pizzerii galicyjskiej, w której serwują słynną pizzę po przemysku wielkości talerza w trzech wariantach z pieczarkami, kiełbasą i kaszą gryczaną. W pizzerii galicyjskiej gościli słynni polscy aktorzy, sportowcy, dziennikarze i przedstawiciele show biznesu. Nieopodal znajduje się lodziarnia Fiore, w której serwują prawie 30 rodzajów lodów. Kilka lat temu internauci z całej Polski uznali ją za najlepszą lodziarnię w kraju. Ja zachwyciłem się lodami gruszkowo-jabłkowymi z pietruszką. Ważnym punktem na turystycznej mapie miasta jest wieża zegarowa, która mieści Muzeum Fajek i Dzwonów. Słynna ludwisarnia rodziny Felczyńskich rozsławiła Przemyśl na cały świat. Nieopodal rynku zachwyca XVIII-wieczny kościół Franciszkanów, z racji rokokowego wyposażenia zwany Strojnisiem. We wnętrzu możemy zobaczyć ołtarz główny z cudownym obrazem Matki Bożej Niepokalanej. Bardzo ciekawe i cenne historycznie są również freski przedstawiające rzeź Franciszkanów na przemyskim rynku, dokonaną podczas najazdu tureckiego w końcu XV wieku. Za kościołem wyłania się bryła grekokatolickiej katedry pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Tak dochodzimy do rynku, który jest jednym z największych pochyłych rynków w Europie. Różnica poziomów sięga aż 6 metrów.
Zachwyca duża ilość zieleni, kamienice, ratusz, a centralnym punktem jest fontanna z rzeźbą niedźwiedzia. Na rynku spotykamy także Szwejka, który odpoczywa na ławeczce. Ponoć miał w tym mieście przebywać w areszcie. Przemyśl to także miasto pomników. Pomnik Ułana i Huzara przed budynkiem poczty, u dołu rynku pomniki Jana III Sobieskiego i Adama Mickiewicza, wzniesione jeszcze w XIX wieku. Katedra rzymskokatolicka, podobnie jak grekokatolicka, również nosi imię świętego Jana Chrzciciela. Uwagę przykuwa tablica grunwaldzka, kaplica Fredrów oraz freski projektu Jana Matejki. Przy katedrze znajduje się wieża zbudowana w XVIII wieku, która mierzy sobie 71 metrów wysokości. Katedra posiada tytuł Bazyliki Mniejszej. Stąd już prosta droga na wzgórze zamkowe, na którym w XIV wieku zamek wzniósł król Kazimierz Wielki. W tym samym stuleciu przyłączył on całą Ruś Halicką do Polski, która pozostała w obrębie naszego państwa aż do II wojny światowej. Z baszt zamkowych rozciąga się przepiękny widok na położone w dole miasto. Na pierwszym planie widzimy główną część Przemyśla, część prawobrzeżną, a po drugiej stronie mamy część lewobrzeżną.
Nieopodal Przemyśla, zaledwie w odległości 10 km, znajduje się rezydencja parkowo-pałacowa w Krasiczynie. Przed II wojną światową w posiadaniu Sapiehów. Uwagę przykuwa przepiękny park z okazałymi drzewami oraz zespół pałacowy z czterema basztami: boską, papieską, królewską i szlachecką. Cennym elementem są dekoracje wykonane techniką sgraffiti, czyli malowidła na mokrym tynku. Samo wnętrze pałacu jest bardzo ubogie, dlatego że zostało zniszczone w okresie II wojny światowej. W okolicy Przemyśla warto zwiedzić także Jarosław, miasto z kamienicą kupiecką Orsettich, rynkiem głównym oraz klasztorem benedyktynek, posiadającym obwarowania o długości ponad 800 metrów. Jarosław słynie także z podziemi podmiejskich, udostępnionych do zwiedzania. W Jarosławiu obok kościołów katolickich zobaczymy również żydowską synagogę oraz prawosławną cerkiew. To miasto wielokulturowego dziedzictwa, podobnie jak Przemyśl. Czwartym miastem na mapie mojego zwiedzania Podkarpacia był Sanok. Na wzgórzu znajduje się zamek, w którym możemy podziwiać przede wszystkim kolekcję ikon oraz mroczne obrazy Zdzisława Beksińskiego.
To największa taka kolekcja w kraju, a twórcy mieszkańcy postawili pomnik. W rynku znajduje się zabytkowy kościół Franciszkanów, a na jednej z uliczek Starego Miasta możemy znowu zobaczyć Szwejka. Trzecią postacią upamiętnioną w Sanoku jest postać Grzegorza z Sanoka, wybitnego poety i humanisty okresu renesansu. Następnego dnia malowniczą trasą z Przemyśla do Sanoka przez Góry Słonne, najdłuższymi serpentynami w Polsce, wyjeżdżam w Bieszczady.